Dzieje się Monika Herman, dobry wieczór, a my witamy prosto z Chorzowa, tym razem Galeria Sztuki Muzycznej i Obrazu. To właśnie tu podglądaliśmy, jak powstaje drugi sezon programu Przystanek Muzyka. Rozmawialiśmy z artystami, którzy wystąpią w tym programie, jak również z gospodynią przystanku, Basią Janygą. A zatem zaczynamy.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you to get in line. 'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
10, 9, what a night. We're on top, got the gold. 6, 5, you're my type. Looking like I'm on a roll, yeah, hit me.
A w naszym programie spodziewany gość Basia Janyga, gospodyni programu Przystanek Muzyka. Witam Cię bardzo serdecznie. Basieńko, to ja Cię od razu zapytam, ponowne zadanie, ponowny ciężar na Twoich barkach. Po raz kolejny zostałaś gospodynią tego programu.
Bardzo mi się podoba to słowo gospodyni, po prostu kupuję je w całości. Ciężaru nie czuję absolutnie, czuję dużą radość i taką ekscytację na myśl, że znowu będziemy mogli podzielić się z naszymi widzami nowymi świeżościami muzycznymi.
No ale już jako doświadczona prowadząca wkraczasz po raz drugi w kolejne odcinki tego programu. Powiedz mi, czy ten program będzie różnił się czymś od ubiegłorocznej edycji?
Będzie się różnił na pewno, dlatego że my też wszyscy cały czas się zmieniamy. Zmieniam się ja, zmieniają się nasi uczestnicy i na pewno zmieni się trochę formuła programu, ale myślę, że zostawimy tutaj naszym widzom taką nutkę niepewności, żeby mogli sami zaskoczyć się, oglądając drugi sezon.
Przypomnijmy, że Ty zapraszasz do programu gości, muzyków i pokazujesz nie tylko ich możliwości muzyczne, ale także trochę ich prywatne życie, ich zainteresowania, pasje, czyli artystów od kuchni.
Tak, artysta tworzy tak, jak żyje tak naprawdę, więc to jest nierozerwalna część. Bardzo nam zależało na tym, żeby widz mógł poznać trochę ten proces twórczy właśnie od kuchni, tak jak powiedziałaś. No bo ta muzyka bardzo mocno jest wynikiem tego, kim ci ludzie są na co dzień, a są naprawdę fascynujący i uważam, że warto, zwłaszcza właśnie w autorskim repertuarze, ich poznać i zajrzeć tam do nich trochę, gdzie nikt nie zagląda.
Dopiero rozpoczęły się zdjęcia tak naprawdę. Czy my możemy zdradzić, kto wystąpi w tegorocznej edycji, w tym sezonie programu?
Myślę, że możemy zdradzić kilkoro wykonawców. Będzie to między innymi Marcin Majcherek, który solowo gra na gitarze basowej, bo taką nowością jest, no i tutaj się sama trochę zdradzam faktycznie z tymi nowościami, że w tym sezonie pojawią się również instrumentaliści, nie tylko wokaliści. Pojawi się Karo Glazer, pojawi się Ola Nizio, pojawi się No już nie mogę więcej powiedzieć, już za dużo, to już i tak bardzo dużo, ale będzie na pewno bardzo, bardzo dużo bardzo dobrej muzyki.
No właśnie, gorące nazwiska i też trochę nieznane nazwiska. Ty podążasz szlakiem artystów polskiej muzyki, tych trochę bardziej i mniej odkrytych, a jest co odkrywać, prawda?
Oczywiście zawsze jest co odkrywać i ja podążam tym szlakiem tak naprawdę chyba od urodzenia. Jestem na niego skazana, powiedziałabym wręcz, nie mylić z ciężarem, absolutnie. Mnie to po prostu pasjonuje i uważam, że muzyków, którzy tworzą dobrą, wartościową sztukę, jest mnóstwo, warto ich poznawać i warto ich pokazywać.
A my przypominamy wielkimi literami, że już w kwietniu na antenie telewizji TVS drugi sezon programu Przystanek Muzyka. Dzięki za rozmowę.
Dzięki bardzo.
We're living downtown dynamite. One life living it up. Ooh, don't be shy now, come on, dance like they cut the lights. Huh. Wake that body up. Yeah.
A z nami Ola Nizio, bohaterka jednego z odcinków programu Przystanek Muzyka. Witam Cię, Olu, bardzo serdecznie. Przed chwilą mogłam posłuchać, jak pięknie śpiewasz.
Dziękuję bardzo.
Powiedz mi, czy w ogóle trzeba Cię było długo namawiać do tego, byś wzięła udział w tym programie? Ty jesteś chętna do tego, aby siebie pokazywać, aby być taka otwarta dla widzów?
Absolutnie tak. W ogóle, kiedy tylko dostaliśmy zaproszenie, to w ogóle nie było innej możliwości niż przyjechać tutaj. Zwłaszcza, że jakby wracam po kilku latach do muzycznej ścieżki i fajnie jest się pokazywać w wielu zakątkach w Polsce, a to jest bardzo dobra możliwość zaprezentowania swojego materiału w pięknych warunkach i w pięknych okolicznościach. Także absolutnie nie było dyskusji, po prostu wzięliśmy się w samochód i przyjechaliśmy do Was.
Będziesz musiała w tym programie pokazać siebie. Ty masz w ogóle jakiś pomysł na siebie, jaką osobę chcesz pokazać?
Bardzo długi czas szukałam siebie przez pryzmat i programu, i pryzmat tego, czego ludzie oczekiwali ode mnie, a prawie 10 lat później, właściwie 8, ale to kto by to liczył, wracam do korzeni, które zawsze chciałam pokazywać, czyli do tej ludowszczyzny, która gdzieś tam całe życie we mnie grała, ale chcemy ją pokazywać w zupełnie innym temacie, w zupełnie innej perspektywie, że ta muzyka ludowa nie jest tylko bieganiem i śpiewaniem o wiejskich sprawach, nazwijmy to w taki sposób, ale chcemy ją ubrać na elegancko i na coś z klasą, żebyśmy się nie zastanawiali nad tym, dlaczego akurat jesteśmy tak zakręceni na tym temacie.
Czyli to brzmi jak zapowiedź nowej płyty, która będzie w stylu folk. Czerwone korale już są.
Tak jest. Tak jest, nieodłączny element ostatnimi czasy koncertowy. Zapowiadać płyty jeszcze nie chcę, bo nie chcę tutaj rzucać terminami, żeby nie obiecywać jakichś wielkich gór, ale rzeczywiście jesteśmy na etapie przeszukiwania wszelakich ludowych przyśpiewek i innych elementów ludowszczyzny, żeby ubrać to właśnie w piękne, eleganckie aranżacje. Tutaj właśnie z Dawidem i z Basią zaczęliśmy już współpracę, co będą mieli Państwo okazję usłyszeć na właśnie Przystanku Muzyka, gdzie zagraliśmy nasz pierwszy współpracowy utwór Właśnie pod tym kątem, więc pracujemy, bardzo, bardzo ściśle pracujemy. Mam nadzieję, że coś z tego eleganckiego i pięknego wyjdzie.
A my oczywiście czekamy na Ciebie w jednym z odcinków programu. Wyczekujemy i tam się też widzimy. Dzięki wielkie.
Bardzo dziękuję, pozdrawiam wszystkich.
3, 2, 1. 20, 20, looking at you. I wanna see the whole thing. I got a hunch that you were the one. Damn, I need a gold ring.
'Cause if we're gonna make it, we'll make it right.
A my, kochani, dalej na planie programu Przystanek Muzyka. Tym razem trochę z muzyki przeskakujemy do ciekawych lektur i mamy dla Was taką propozycję. Grzegorz Wielgus, Pieśni Pustyni. To nasza książka na długie wiosenne wieczory, ciekawa lektura z pradawnymi tajemnicami, bardzo dobrze, wyraźnie zarysowanymi postaciami i pradawnymi tajemnicami. To wszystko właśnie w tej książce, kochani, znajdziecie i ta książka oczywiście może trafić do waszych rąk. Zajrzyjcie na Facebooka telewizji TVS tuż po programie, a wtedy tę książkę możecie otrzymać.
25 marca, sobota. Czas na mnie. Teatr Polski we Wrocławiu, godzina 20. 26 marca, niedziela. Marcin Daniec Show, Rydułtowskie Centrum Kultury, Feniks, godzina 16. Pani K. patrzy na morze. Teatr Polski we Wrocławiu, godzina 17. Koncert Gwiazd Telewizji TVS, Koniński Dom Kultury, godzina 18. 3 kwietnia, poniedziałek. Boeing Boeing, Wrocławski Teatr Komedia, godzina 19. 23 kwietnia, niedziela. Koncert Gwiazd Telewizji TVS. Jubileusz 25-lecia pracy artystycznej Szlagier Maszyny, Dom Kultury Chemik w Kędzierzynie-Koźlu, godzina 15:30.
A z nami Karo Glazer na planie programu Przystanek Muzyka. Witam Cię bardzo serdecznie. Świeżo po koncercie, tak na gorąco, jakie emocje?
Uch, no było energetycznie bardzo, więc ja jeszcze paruję, tak, dynamit.
Miałam takie wrażenie, że pokazałaś wszelkie swoje możliwości wokalne podczas tego koncertu. Jesteś zadowolona z siebie?
To było naprawdę niesamowite, dlatego że faktycznie przeszliśmy przez taką energię, później było trochę romantycznie, potem było zwariowanie. No trzy utwory, ale challenge.
Taka będziesz w tym programie, w Przystanku Muzyka. Pozwolisz się odkryć, okażesz się naga, bo jak mówisz, kiedy komponujesz, kiedy śpiewasz, to odkrywasz się.
To jest totalna prawda, dlatego że ja nie umiem tak mówić, jak umiem śpiewać. I też było dużo wokaliz, bo jak robię wokalizy, to czuję dopiero wolność w głosie, dopiero mogę zaśpiewać to, co chcę.
I wydaje mi się, że w tym całym w ogóle sezonie jest tak wielu fantastycznych artystów, że to będzie bardzo, bardzo kolorowy sezon. I ja tylko i wyłącznie mogę pokazać, że sztuką komponowania, songwritingu, bo tym się bardzo mocno zajmuję ostatnio, możemy sprawiać, żeby to piękne miejsce na tym pięknym świecie było tylko i wyłącznie lepsze.
Ale słuchaj, jak ja tak myślałam o tobie, słuchając cię podczas koncertu, ty mówiłaś o tym, że jesteś silną kobietą, silną wokalistką. Czy to jest taka siła, która przyszła do ciebie od razu, czy to stopniowo przy tym, jak też podążałaś za swoją karierą, zmieniałaś się?
Wiesz co, to jest strasznie trudne pytanie, dlatego że ja nigdy nie myślałam, że ja jestem silna. Ale to jest właśnie to, że życie cię rzuca w różne strony, tak? Ja generalnie zajmowałam się jazzem, tworzyłam w Nowym Jorku, w Londynie, potem musicale, potem weszłam w świat popu. To, co pokazałam, to jest taki miks tak naprawdę tego wszystkiego, bo ja uważam, że muzyka jest jedna. I ja nigdy nie myślałam, że ja jestem silną kobietą. Ale pracuję z mężczyznami, którzy mówią, ej, ale super w ogóle. Oni jakby czują, że muzyka nie ma tutaj, nie zna płci tak naprawdę. Więc czy ja jestem silna? Napisałam piosenkę Stronger ostatnio w ogóle, która właśnie mówi o tym, że today again I'm stronger, bo każde to rondo, ja to nazywam, że w życiu mamy ronda. I 31 grudnia 22, czyli chwilę temu, napisałam właśnie piosenkę, o której mówię, że co roku jesteśmy na tym samym rondzie, hello, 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 ale czy jest tak samo? No nie, jesteśmy silniejsi, więc odpowiadając na twoje pytanie, każda z nas w ten sposób, wydaje mi się, jest z każdego roku na rok silniejsza, a ja po prostu tylko to wydaję swoim głosem.
Czyli można powiedzieć, że wiek nam służy, bo jesteśmy mądrzejsze, piękniejsze i silniejsze.
Absolutnie tak, ale mężczyźni również, więc cieszmy się tym, że się tak pięknie dopełniamy.
Do zobaczenia w programie, zatem trzymam kciuki.
Dzięki wielkie. Super.
That's your cover blown. Maybe we can both see I was just made like this. I'm a hot thing. It's true. What can I do? I was just made like this. I'm a hot thing. Woo, baby, and you know it. Just being super honest. I leave that motor running. Oh yeah, I know you love it.
A z nami Maciek Lipina, a w tle gdzieś jeszcze ścigani, ale już ich nie widzimy, świeżo po koncercie. To był taki dobry koncert dla ciebie?
Zbyt krótki, <laughs> ale energetyczny. My lubimy bardzo dużo, bardzo długo grać, ponieważ uwielbiamy to robić, uwielbiamy bawić publiczność, a zarazem siebie. Może to są takie banały, bo to wszyscy muzycy mówią, ale to jest prawda.
A wy się zawsze chyba lepiej bawicie niż ta publiczność, mam takie wrażenie. Te maratony muzyczne na scenie są długie.
Chcemy po prostu ich wciągnąć w naszą zabawę, a mamy co grać, bo trzy płyty ściganych, dwie moje solowe, plus kilka jakichś fajnych coverów, więc tego materiału jest bardzo dużo. My co koncert możemy grać zupełnie inny zestaw utworów i się nie powtarzać, ale to lubimy, lubimy jamować, lubimy muzykować, lubimy improwizować. I ten skład do tego też prowokuje, bo trio jest taką właśnie wolnością.
I chyba będziecie mieli o czym opowiadać w programie Przystanek Muzyka, bo na scenie już ponad, przed chwilą obliczyliśmy 22 lata?
Tak, 22 lata.
Sporo.
Sporo, ale nie obchodzimy żadnych jubileuszy jakichś hucznych, ponieważ wtedy to się jakoś tak wskazuje na to ludziom, że się postarzaliśmy, a my cały czas chcemy udawać młodych i
Przecież ty się nic nie zmieniłeś, ta sama długość włosów, ta sama liczba zmarszczek, czyli prawie nic.
prawie nic. <laughs> No. Oczywiście, że dzięki paniom, które tutaj pudrują, to pozamaskowywały mi różne tam rowki i wgłębienia, ale chęć do muzykowania jest taka sama cały czas.
Ale jako artysta zmieniasz się? Czujesz, że przez te 20 lat to jest zupełnie inny Maciek?
Może zupełnie inny nie, ale mam nadzieję, że się rozwijamy jakoś tam. Siłą rzeczy po prostu każdy muzyk, który coś tworzy, chce nagrywać i robić, to stara się...
No i co ta Basia tu robi? Powiedz mi, no co ona tu sprząta po programie, jak to jest?
Basia wszystko, co robi, to robi dobrze. Zazwyczaj.
Basi, już dziękujemy. Słuchaj, no to mówiliśmy 20 lat, ponad 20 lat na scenie, ty będziesz w programie opowiadał też o swojej miłości do bluesa?
Blues jest taką wyjściową platformą, bo jeśli dobrze się nauczysz bluesa i jego zasad, na jakich po prostu się porusza ta harmonia bluesowa i improwizacja, to wtedy łatwiej jest się poruszać w każdej innej muzyce. Ja nigdy nie chciałem stworzyć jakiejś blokady w naszych utworach, więc one z bluesa wychodzą, natomiast to nie są stricte bluesy, to są po prostu różne piosenki o różnych odcieniach, aczkolwiek dużo tam słychać Śląska, dużo blues rocka, ale też fascynacji amerykańską kulturą południowej Ameryki, znaczy południa Stanów Zjednoczonych, ale też różnych rzeczy. Wszystkiego, czego słuchamy, a słuchamy wszyscy w naszym zespole bardzo szeroko pojętej każdej dobrej muzyki.
I z Maćkiem nie tylko o miłości do bluesa na antenie telewizji TVS w kolejnych odcinkach Przystanku Muzyka. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Dzięki, Maćku, wiesz co, pogadałeś się teraz sprzątaj, chłopie.
Dobra.
Każdy po sobie.
Dziękujemy bardzo.
Hey, you're playing with a hot thing. You don't forget it, I'm a hot thing. I do it better, I'm a hot thing. Ooh, yeah. Maybe we can both see I was just made like this. I'm a hot thing. It's true. What can I do? I was just made like this. I'm a hot thing.
I tak oto, kochani, żegnamy się z tego miejsca z Chorzowa i my oczywiście zachęcamy do oglądania programu Przystanek Muzyka już w kwietniu na antenie telewizji TVS. Więcej informacji na temat programu znajdziecie Państwo na stronie www.tvs.pl. A my widzimy się za tydzień, piątek, 17:30. Do zobaczenia.
Oh, I feel good, I feel so fine. I'm making moves and getting mine. And I need you To get in line. 'Cause if we're gonna make it, yeah, we'll make it right.